Unoszenie hantli bokiem. Niby proste, niby oczywiste, ale sporo możesz tutaj namieszać. Po pierwsze ciężar. Pamiętaj, żeby nie brać zbyt dużego obciążenia, bo automatycznie będziesz podnosić barki do góry, angażując mięsień czworoboczny, górną część mięśnia czworobocznego, czyli tak zwane kaptury, zamiast bocznego aktonu mięśnia naramiennego, czyli po prostu barków. Po drugie barki. Pamiętaj, żeby nie podnosić barków do góry podczas tego ćwiczenia, bo angażujesz właśnie kaptury, tylko barki stoją w miejscu i podnosisz same ramiona po jak największym łuku. Po trzecie zgięcie w łokciu. Nie powinno być zbyt duże, tak jak wiele osób wykonuje to ćwiczenie w ten sposób, bo niepotrzebnie skracasz sobie ramię dźwigni i nie wykorzystujesz w pełni ciężaru, który trzymasz. Zrób sobie nawet prosty eksperyment. Zegnij ręce, podnieś do góry w ten sposób i wytrzymaj sobie na przykład 15-20 sekund, zobacz, jak to czujesz. Potem odpocznij i zrób to samo z prostymi rękami. Zobaczysz, że ten sam ciężar będzie dużo bardziej odczuwalny dla Twojego mięśnia. Po czwarte, nie unoś ramion równolegle do tułowia w płaszczyźnie czołowej, tylko lekko do przodu w płaszczyźnie łopatki, żeby lepiej zaangażować mięsień naramienny i uchronić bark przed kontuzją. Po piąte, łokcie, a nie hantle. Czyli wyobraź sobie, że jesteś pacynką, której ktoś do łokci przyczepił sznureczki i teraz ciągnie za te sznureczki do góry i wtedy, jak wyobrażasz sobie, że te sznureczki idą do góry, łokcie idą do góry, to wygląda to w ten sposób, a nie w ten sposób, jak u większości osób. Dużo osób robi tak, hop, a Ty powinieneś to robić tak, hop, tu. Łokieć idzie na wysokość barku. Po szóste, nachylenie tułowia. Nie stój całkiem prosto, tylko nachyl się lekko do przodu i połącz te wszystkie elementy w ten sposób. I ostatnia, siódma rzecz, stałe napięcie mięśniowe, czyli podnosisz ramiona do góry, skracasz ten mięsień, napinasz mięsień i powoli opuszczasz, rozluźniasz. Napinasz, rozluźniasz. Nie rozluźniasz tutaj całkiem, żeby nie gubić napięcia mięśniowego. I oczywiście nie kołysasz tułowiem. Dużo osób robi w ten sposób, hop, i to jest całkowicie błędne. Hop, tak to powinno wyglądać. I teraz już wiesz, jak wykonać.